Dzisiaj przygotowałem ekstra deluxe grupę gołąbków z linii Karola. Karol, kapitalny zawodnik, który na wielu dystansach zdobywał czołowe nagrody. Teraz w ofercie sprzedaży można sobie kupić po nim coś ekstra deluxe. Tutaj mamy tego mojego czempiona. A więc spójrzmy z bliska, jak on wygląda. Synek pstrego Karola. On w tej chwili jest samiczką Jana Ardena, która również wielokrotnie osiągała cudowne sukcesy. Ten gołąbek w cenie 1000 euro już jest do nabycia. Wystarczy zatelefonować 728 465 939. Oczywiście coś trzeba dobrać mu ekstra do pary. A więc idealnie byłoby, gdyby otrzymał coś po Kubusiu. Kubuś, który również wielokrotnie wracał z Ostendy 850 km, również Orlean. Dał oto taką samiczkę, która idealnie będzie pasować do pstrego Karola. Cena 800 euro. Jeśli już się zdecydowałeś na zakupy tych doskonałych gołębi, to w tej cenie otrzymasz coś szybkiego, a więc dwóch wyżymaczy, którzy idealnie spełnią wymagania najwybredniejszych koneserów. Tak więc 1800 euro i syn Karola oraz córka Kubusia będą w twoim gołębniku robić sławę, karierę, splendor, no i mnóstwo pieniążków. Oczywiście teraz wstrzymana przesyłka pocztą. 1 września będziemy móc dalej rozsyłać te gołąbki. Ryszard przygotował coś ekstra deluxe, a więc 100 gołębi żniwnych w cenie 200 zł sztuka dla dobrych hodowców. A więc po 50 żniwiarzy i wyżymaczy. Tutaj coś pokrótce zerkniemy, co w tej ofercie się będzie znajdować. A więc o, tutaj mamy jakiegoś ładnego wyżymacza z białym piórkiem, czyli tutaj się kłania linia Stichelbaut, czyli one nadają tą cechę mordan, czyli za wszelką cenę dotrzeć do domu. Mordan sobie tutaj wyjdzie na ramię. To są gołębie spolechliwe po czesku, czyli bardzo spokojne i oczywiście dużą inteligencją potrafią wracać z najdalszych dystansów, zdobywając pierwsze nagrody. Szczególnie w lotach trudnych, ekstremalnie trudnych, tak jak dzisiaj upał ponad 30 stopni, te gołąbki szczególnie sobie poradzą. A więc już Stichelbauta my schowamy do klateczki, damy go poglądowo tutaj.
I coś jeszcze z tej samej grupy gołąbków, czyli te białe piórka. To jest ta oznaka linii Stichelbaut. One będą w ofercie. A więc pobieżnie tutaj je wrzucimy. Tutaj samisia do nich pójdzie. Mamy po pstrym Karolu i po Kubusiu. I zaraz z bliska obejrzymy je sobie, by mieć ocenę jakości tych doskonałych gołębi. Przypominam, kupujemy tylko żniwny lęg od mistrzów okręgów, ponieważ tam można dostać wreszcie coś dobrego. Nie kupujemy na portalach aukcyjnych, bo tam wszystko jest sztucznie zawyżane. Te gołębie są miernej jakości, więc szkoda wytracać pieniędzy. Kupujemy u mistrzów okręgów, legitymujących się wieloletnimi sukcesami i tam można kupić coś żniwnego po wdowcach w relatywnie niskiej cenie. Również produkty kupujemy tylko polskie, ponieważ polskie jest dobre. Spójrzmy z bliska na te gołąbki. A więc tutaj grupka doskonałych gołębi Ryszarda, które sobie tutaj szukają bazy <laughs> do odpoczynku. Dzisiaj upał jest. To są młokoski jeszcze. One dopiero co od rodziców są odstawione, ale całe w zdrowiu. Słoneczny gołębnik Ryszarda, puchary, a więc to co najlepszego. Zapraszam więc do zakupów na Słonecznym Gołębniku. 100 żniwnych młodych w ofercie wyżymaczy i żniwiarzy po 200 zł sztuka. Zapisy trwają, miejsc pozostało niewiele. Zapraszam, Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.